Czołem kadeci!
Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz! Poczet flagowy, baczność! Flagę państwową podnieść!
Jesteśmy w tych dniach na początku września zawsze myślami z tymi, którzy wyruszają w swoją drogę edukacji, wychowania, przygody w kolejny rok szkolny. Chciałem wam złożyć najlepsze życzenia na starcie tego roku szkolnego, żeby on był bezpieczny, pomyślny, dobry, żebyście spełnili swoje ambicje, plany, marzenia. My jesteśmy z was bardzo dumni. Polska jest z was bardzo dumna. Dziękuję, że już od młodzieńczych lat nosicie mundury z biało-czerwoną na ramieniu, ale jesteście zaangażowani już w te postawy i patriotyczne, i proobronne. Tylko silne społeczeństwo, dobrze przygotowane, wyposażone w wiedzę, umiejętności, ale mające też taką silną formację, patriotyczną, formację związaną z tożsamością narodową, z naszą historią, z tego, skąd wyrastamy i do czego dążymy. Dążymy do najlepszego miejsca na świecie do życia Polski, naszego domu. Dążymy do bezpieczeństwa dla naszych rodzin. Dążymy do tego, żeby żyć w pokoju. Do tego potrzebujemy siły, odwagi. Nie da się tego zrobić bez młodego pokolenia, bez młodych ludzi zapalonych do swojej aktywności, do swych marzeń, do swych zawodów, do swych oczekiwań, do przyszłości. Bardzo wam dziękuję, że jesteście kadetami. Jestem dumny ze wszystkich trzydziestu tysięcy kadetów, wszystkich trzydziestu tysięcy uczniów w klasach wojskowych. Trzy programy, które wymieniłem, To jest pięćset szkół, w których biorą udział. To jest jeszcze więcej oddziałów, klas, które są w tych szkołach. To jest trzydzieści tysięcy uczniów noszących mundury, przygotowujących się, mam nadzieję, w wielu przypadkach do służby wojskowej. Ale nawet jeżeli te działania w szkole średniej, w liceum, w technikum, w szkole branżowej nie zakończą się przyjściem do wojska zawodowego, zakończą się na pewno umiejętnościami, przygotowaniem do aktywności, do budowy silnego społeczeństwa. Rusza nowy program, który chciałbym dzisiaj tutaj w Kielcach ogłosić. To jest przygotowanie szesnastu szkół spośród tych pięciuset, około pięciuset uczniów, najpierw wyłonienie instruktorów, a później nauka obsługi dronów. To jest nasza przyszłość. My stawiamy na wojska dronowe, które powołałem, e, zostając ministrem obrony narodowej. Stawiamy bardzo mocno na rozwój cyber, rozwój zdolności w kosmosie. Wszystkie te nowe rodzaje aktywności muszą się zaczynać od samego początku. Muszą się zaczynać właśnie w edukacji ponadpodstawowej. Potrzebujemy operatorów dronów, potrzebujemy pilotów statków bezzałogowych. Chcemy do tego jak najlepiej przygotować właśnie już młodzież, dlatego startuje program dronowy dla oddziałów przygotowania wojskowego, czyli w klasach wojskowych będzie możliwość nabywania umiejętności obsługi statków bezzałogowych, nabywania umiejętności obsługi dronów. Za chwilę każdy żołnierz będzie miał na własnym wyposażeniu swoje osobiste drony, wyposażenie osobistego, tak jak karabin, kamizelka kuloodporna, hełm. Możemy budować trzecią co do wielkości pod względem liczebności armię w NATO, a wierzę, że zaraz też na podium stojącą pod względem zdolności operacyjnych, bo jedno jest bardzo ważne, czyli liczebność, ale liczebność i zdolności operacyjne to jest ten cel, do którego dążymy. Wam wszystkim, kadetom, którzy dumnie noszą mundur z biało-czerwoną na ramieniu, życzę samej pomyślności w rozpoczętym dziś roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bądźcie odważni, rozważni, zdobywajcie wiedzę i umiejętności. Niech żyją kadeci Wojska Polskiego. Wszystkiego dobrego.